Chrześcijanie często zadają sobie pytanie, czy już wystarczy ich poświęcenia dla Chrystusa? Czy patrząc na innych, no to tam jestem trochę lepszy, tam czy podobny, albo już tyle zrobiłem, czy to już nie wystarczy? Apostoł Paweł podaje wzór, jak mamy myśleć o tym pytaniu. I daje wzór sportowca. Sportowca, który ma zdobyć nagrodę. Nie któreś tam miejsce, znaleźć się w pierwszej dziesiątce, setce, czy coś takiego, tylko on ma zdobyć jedną nagrodę. W tamtych Igrzyskach Olimpijskich był zwycięzca i przegrani, nie? I tak mamy dla Chrystusa żyć, jakby to była jedna nagroda i ma się rozstrzygnąć, czy jesteśmy tym jednym zwycięzcą, czy przegranymi. Pisze o tym w pierwszym liście apostoł Paweł do Koryntian w 9 rozdziale od 24 wersetu, ale wcześniej kontekst jest bardzo też podobny. Pokazuje, że chrześcijanie, apostoł sportem się dość mocno zajmowali i mówi, czy nie wiecie, że zawodnicy na stadionie wszyscy biegną, a tylko jeden zdobywa nagrodę? Tak biegnijcie, abyście nagrodę zdobyli. A każdy zawodnik, zanim no już będzie to rozstrzygające nagroda czy nie, a każdy zawodnik od wszystkiego się wstrzymuje. Od wszystkiego. Czyli na ile procent? No odpowiedź jest oczywista. Na 100%. I później w 27 wersecie mówi, ja tak żyję. Dokładnie mówi, nie umartwiam, tylko okładam ciało swoje, jestem nawet dla siebie okrutny, mówi, biorę swoje ciało w niewolę, aby jak najlepiej służyć Chrystusowi, żeby nagrodę zdobyć. Jeśli jesteście tym tematem bardziej zainteresowani, zapraszam na najbliższy piątek wieczór. Tam studiujemy bardziej dokładnie list do Koryntian. Na dzisiaj niech to zostanie. Ile chce od nas Jezus? Ile procent? 100%.